Siemanko, z tej strony DżoDżo i słuchajcie, dzisiaj, żeby was nie skłamać, jest niedziela, osiemnastego kwietnia. Nie wiem, kiedy ten film pokaże się na kanale, ale skoro ten film się pokazał, to znaczy, że jestem już szczęśliwym posiadaczem moich nowych ubrań. W tym filmie chciałbym wam pokazać od podstaw jakiś proces twórczy, jak te nowe ubrania, które są już do kupienia w preorderze na ekipa to nosi kropka p l, jak te ubrania w ogóle powstają. Tydzień temu w filmie pokazałem wam samą sesję zdjęciową, w ogóle to największe wydarzenie związane z ogłoszeniem tych ubrań, ale stwierdziłem, że fajnym, merytorycznym filmem może być mniej więcej to, jak ta moja wizja na to wyglądała, jak wam troszkę więcej opowiem na ten temat. Ja bardzo chciałem, żeby to, co stworzę, było ciuchami dla speedcuberów, ale jednocześnie, żeby było na tyle basicowe, że każdy będzie mógł to na siebie założyć. Sam pomysł na początku zrodził się troszkę inaczej. Na wstępie osoba, która zainspirowała mnie do tego, żeby pomyśleć o temacie koszulek, czyli Cichy, którego już powinniście kojarzyć z mojego kanału, aka potężny Mariusz. Cichy, mój przyjaciel, który kiedyś zadzwonił do mnie i powiedział, że ma fajny pomysł, że można by wznowić. Kiedyś, dawno temu był sklep Magiczna Kostka. Oni mieli swoje wzory właśnie kostkowe, które nie były wzorami związanymi z zawodami, ale były ich autorskimi wzorami, jakimś innym przedstawieniem e, motywu kostek i innych łamigłówek, które mamy na zawodach. I to się bardzo mocno sprzedawało i ludziom się podobało, bo mieli coś związanego z kostkami, a niekoniecznie była to koszulka z zawodów. No i Cichy takie coś zaproponował, że może by wznowić temat, może by odzyskać tamte stare wzory. I wtedy zaczęło się w mojej głowie układać jakiś pomysł na to, że być może jest to fajny temat do skubnięcia. Z racji tego, że też pojawiło się Ekipa to nosi, znaczy Ekipa to nosi już było, ale pojawiła się opcja tworzenia nowych wzorów na zasadzie preorderu, tak? Na przykład miał Evron. Co to daje i jaki to jest plus dla mnie jako osoby, która chce to stworzyć? Jest to taki plus, że nie muszę bać się o niezwrócenie się tego, a nawet chodzi raczej o to, że nie muszę inwestować, ponieważ robiąc to na podstawie preorderu, tak naprawdę robimy prototyp ubrania, pokazujemy to ubranie, robimy sesję zdjęciową i jeśli ktoś, jeśli sprzeda się pięćdziesiąt koszulek, to po prostu tylko pięćdziesiąt koszulek będzie wyprodukowane. Jestem tutaj dzisiaj, bo trzeba zrobić projekty. Daniel z Ekipa to nosi już mnie ściga. Ja niestety nie jestem grafikiem, ale powiedziałem Danielowi, że Daniel chce jak najwięcej zrobić samemu. Chciałbym zrobić coś samemu. Zrobiłem. E, tadam, zrobiłem to sam. Chcę wam tym filmem pokazać pewne motywy, których normalnie byście nie zauważyli, ponieważ zobaczylibyście ten wzór kostki i pomyślelibyście, o, jakiś grafik zrobił, prosta rzecz. Nie, ja to zrobiłem samemu. Chciałem mieć chociaż taki mały wkład. Co prawda jestem lamusem i nie wiem, jak w Ilustratorze się koloruje. Zostawię to jako taką bazę. To pójdzie do naszego grafika, bo i tak grafik będzie musiał jakoś to poprawić i po prostu kolory ja wskażę już, jakie powinny zostać naniesione. O ile ułożone jest łatwa i już zdecydowałem się na kolory, które tam będą, bo wybieram po prostu te trzy kolory, jest to biały na górze, zielony i czerwony z przodu. Te dwa kolory z przodu, biały na górze. I to trafi bazowo. A teraz kostka pomieszana.
Ja lubię we wszystkim mieć jakieś drugie dno. Na koszulce chciałbym, aby ta kostka pomieszana była pomieszana w sposób przypadkowy, ale chciałbym, żeby różne osoby miały w to wkład. No i z racji tego, że dystrybucja i w ogóle produkcja i wszystko leży po stronie ekipa to nosi, to chciałem, żeby ekipa miała jakiś wkład w stworzenie tych koszulek. Dlatego układ kolorów na koszulce z pomieszaną kostką będzie kostką, którą ja wezmę ze sobą. Poproszę każdego z ekipowiczów z jedenastu osób o wykonanie dwóch ruchów na kostce, dwóch losowych ruchów. Raz, dwa. Dzień dobry, mam nadzieję, że mnie widać i że ostrość jest na mojej twarzy, a nie na kierownicy, tak jak kiedyś mi się zdarzyło. Zapadła ostateczna decyzja co do tej koszulki oversize'owej. Ostatnio po nagraniu usiadłem sobie i zacząłem coś kombinować w Photoshopie, robić jakiś przykład. I prawdopodobnie skończy się na tym, że będzie to taka forma abstrakcji połączonej z pop artem. E, tutaj macie... Tutaj macie taką referencyjną grafikę, którą ja zrobiłem tak dla podglądu, żeby zwizualizować mój pomysł. Z przodu na piersi będzie to po prostu zbiór rozsypanych losowo mniej więcej kwadracików, które będą miały oczywiście kolory te znane z kostki Rubika. Na plecach będą dokładnie te same kwadraciki co na piersi, tylko oczywiście w większej wersji, ale każdy kwadracik będzie ujawniał część większego obrazu. Mnie się to kojarzy z pop artem, bo w pop arcie przeważnie działa to tak, że macie na przykład cztery obrazki i w każdym kwadracie cztery kwadraty i w każdym kwadracie jest dokładnie to samo, ale w jakimś innym kolorze. No i tu jest troszkę nawiązanie do tego, ale zamiast kopiować zawartość kwadratów, to kwadraty jakby pokazują część większej grafiki. No a jako przykładową grafikę użyłem papugę, bo, no bo jestem papugarzem, no co tu dużo mówić, dobrze wiecie, że uwielbiam papugi, ale też papugi mi się kojarzą z kolorami. Dostałem z jednej strony aprobatę, że w sumie bardzo fajnie to siedzi, ta papuga w tych kwadracikach, ale z drugiej strony jakaś jest mała obawa, czy to nie jest zbyt sztampowe, bo bardzo często, gdy ktoś chce pokazać kolory, to pokazuje papugę. No ale to nie będzie losowa papuga z internetu, to nie będzie ara, to nie będzie jakaś papuga mega kolorowa, tylko to będą moje papugi. Ta koszulka będzie bardzo moja. Powinna ładnie wyglądać, bo rzeczywiście ta papuga jest czymś, co się kojarzy z kolorami i fajnie fituje papuga z tymi kolorowymi z tymi kolorowymi kwadratami, a dodatkowo będą to moje papugi, więc naprawdę będzie, bardzo mnie to cieszy, że każda z tych, każdy z tych produktów ma jakieś dodatkowe znaczenie, nie jest taki zwyczajny. Robię wzór koszulek, na której będę miał pomieszaną kostkę i chciałem, żeby każdy z ekipy miał w to wkład. Poprosiłbym ciebie, żebyś zrobiła trzy ruchy.
Czyli ja też bym... No dobra. To już był jeden, dwa.
Dwa. To jest jeden ruch formalnie.
Tak?
Tak. Dwa. Trzy.
Raz, dwa.
No, formalnie to są cztery, ale okej. Raz.
Ten już jak patrzy, jakby miał to zaraz ułożyć, już tak. Dwa.
Dwa. Trzy. Stop. Dobra, zrobiłeś siedem. Spodziewałem się, że jak ktoś ma zrobić źle, to będziesz to ty.
Nie. Raz, dwa, trzy. <laughs>
Nie, kurwa, DżoDżo, nie nauczyłeś mnie, no. Tyle ci mówiłem, żeś mnie nauczył, mnie nie nauczyłeś.
Przecież cię uczyłem. Nawet ułożyłeś dwa razy. Miały być trzy ruchy na początku, ale Mike już zrobił siedem, więc zrób ile chcesz.
No. Dobra.
Tak, żeby każdy miał swój wkład.
No, o, tak.
Spróbuję tak. Ja się nie znam w ogóle. Jeszcze to spróbuję. Kurde, zaraz ci ułożę całe żółte. Poczekaj, muszę to się tego pozbyć. Tak.
Okej, dziękuję bardzo.
Nie było za dużo zielonego, poczekaj jeszcze.
No jeszcze potem będzie trąba Marcysia i wujas.
Aha, dobrze. <laughs>
Ile ruchów ma być wykonanych?
Ile chcesz, tylko nie rozsyp, bo tak zrobił Augustyn Górola i się rozsypa, wiesz?
Tak? Ja ułożę ją po prostu za plecami i wtedy będzie cała ułożona.
Wyciągniesz sobie, że nie będzie kostki, tylko będzie innego.
No, właśnie ją, właśnie ją wyciągnę i zobaczcie, wszystkie ścianki ułożone.
Pokaż, pokaż, pokaż. No już, już, już.
Nie wyszło tym razem.
Dziękuję bardzo.
Bo mam pewien pomysł. Sprytny.
Wolałbym, żebyś po prostu pomieszał, niż robił specjalny układ, bo dodatkowo ja jeszcze, żeby nie było za łatwo, to na końcu też tą kostkę ja sam w losowy sposób podrzucę i w taki, jaki ona upadnie, to, to będzie na koszulce.
E, to jak Mike zrobił za dużo, to ja zrobiłem dwa.
Tak? I to wszystko?
No, tak. Bo chciałem ułożyć całą niebieską ścianę jako mój kolor, <laughs> ale udało mi się tyle.
Dobra, zarzucaj tutaj. Żeby tu też nadać jakiejś losowości, to ja będę miał ostatni wkład w to wszystko. Podrzucę tak, żeby się w losowy sposób gdzieś ułożyła. Nie będę na nią patrzył, schowam ją do pudełka. Zamknę i po prostu wypuszczę. To, co ja tutaj zobaczę od mojej strony, to będzie ten nasz finalny układ kolorów. I zrobię od razu jego zdjęcie telefonem. I z ciekawości zrobimy sobie próbę, zobaczę, jak szybko uda mi się tą kostkę ułożyć. Bez patrzenia, patrzę w obiektyw, zamykam kostkę. Teraz myślę, w którą stronę chcę. Oczami do was. Uwaga. Hop. To jest to. Jest strona, na której jest dużo niebieskiego, tak jak wujas chciał. Czyli mamy pomarańczowy, niebieski, żółty. Słabo. piętnaście sekund i pięćdziesiąt dziewięć setnych, więc słabiutko. drugiego czerwca troszkę minęło, od kiedy ostatni raz nagrywałem coś a propos samych y, projektów związanych z koszulkami, ale już wam daję szybką aktualizację. Po pierwsze, projekty te podstawowe z kostką, po prostu kostką na koszulce. W zasadzie już wam pokazałem gotowe, tam nie było dużo do roboty, więc to już mamy zaliczone. Jeśli chodzi o projekt koszulki oversize'owej, jeszcze jesteśmy na wykończeniu tego projektu, więc nic wam na razie nie pokazywałem. Tysiąc kostek Rubika. Zresztą tydzień temu widzieliście film na ten temat. Teraz mamy drugiego czerwca, cały czas czekam, aż te kostki do mnie przyjdą. No i dodatkowo teraz jestem umówiony na spotkanie na Discordzie, zaraz się łączę z Jasiem. Jaśkiem, który robi customowe buty. Wpadłem na pomysł, że customowy bucik z kostką Rubika fajnie by siadł.
E, Witam serdecznie YouTube, witam widzów DżoDża i co mogę powiedzieć? Zrobimy rozpier...
Podoba mi się ten patcher, który jest tak fajnie pocięty.
Ja wiem, że mówiliśmy o fajerwerkach na początku i tak dalej, żeby było kolorowe sznurówki i wszystko, ale szczerze uznałem, że właśnie takie fajne, delikatne podejście do tematu będzie adekwatny do kostki Rubika. Już tłumaczę dlaczego. Tak jak chciałeś, tak ja, ja też właściwie tak to widziałem, żeby sobie elegancko rozbudować kwestię tego swoosha, tak? Żeby ten swoosh stał się taką naszą kostką Rubika, no nie? Poprzez to, że na tym bucie nie dzieje się aż tak dużo, ten swoosh będzie mógł fajnie wybrzmieć. Zawsze jak jest temat kostki Rubika, to wszyscy srają tymi kolorami za przeproszeniem na prawo i lewo, no nie? Ale warto, że jeżeli już używamy jej do jakiegoś produktu, to potraktować temat tak właśnie minimalistycznie. Według mnie to fajnie oddaje ideę kostki, tak samo jak ty zrobiłeś z koszulkami, no nie? Dlatego tak naprawdę główne nasze mot- kolorowe motywy to jest język z kostką oraz swoosh z kostką. I to będzie grało główne skrzypce. Mamy kolor bordowy. On się tutaj pojawił tak jakby troszeczkę niezamierzenie, no bo taki akurat but mogliśmy zamówić. I żeby nie było w ogóle takiej, takiej sytuacji, że ten bordowy jest tutaj z dupy, że, że Nike nas niby zmusił do tego, że mamy te buty, to pojawił się tutaj taki oto mały swoosh, no nie? Tutaj uznałem, że użyję tej takiej kostki, ja ją zauważyłem, to jest bodajże ta kostka, o widzisz, ta złota. I nie wiem, na ile ona jest popularna w świecie kostkarzy, ale uznałem, że na bucie naprawdę fajnie się będzie spisywać. Na zasadzie, żeby to nie był tylko taki prosty custom ze swooshem, tylko jednak, żeby tutaj było coś więcej przekminione.
Często te kostki, na których układamy, to są kostki chińskie, więc... ale tak czy siak na środku mają logo, które jest chińskimi znaczkami, nie?
No.
Wystąpienie tych, tego chińskiego znaczka gdzieś tam na kostce, najlepiej jakby to się znalazło, wiesz, normalnie na kostce to jest na białej ściance na środkowym elemencie. Ale uwaga, ten chiński znaczek, nie wiem co sądzisz, jak jedyny jak ja sobie kojarzę, tak wiem, że to brzydko spłycam, chiński znaczek czy japoński. Ogółem jaki jest myk? Jedyne co mi się kojarzy zawsze z japońskimi znaczkami, symbolami, Dragon Balla, tam zawsze Goku na swoim stroju miał jakiś symbol, nie? W zależności od etapu treningu miał tam jakiś czym, czyjś inny symbol, nie? Mm, tam bym nie pakował, bo on wygląda schludnie. Tak naprawdę jeśli miałby się gdzieś pojawić, no nie wiem gdzie. Na froncie buta chyba nie ma co robić. Jeśli miałby się ten znaczek pojawić, to ewentualnie mógłby się pojawić na środku tej kostki, która jest tłem. Właśnie tej, którą przed chwilą najeżdżałeś myszką. O tutaj. Załóżmy, że gdzieś tam. To mógłby być mały smaczek i to by mogło nawiązywać, wiesz, jakby to było drobne dość, to by był element, który by mało zmienił, ale z drugiej strony jak ktoś by mnie o to spytał, to by powiedział, że zobacz, ziomeczku, tutaj jest, wiesz, Goku z Dragon Balla, ten sam symbol. Trzy kartony, plus jeszcze dwa tam w środku. To wszystko to jest tysiąc sto kostek Rubika. Od wczoraj wożę je w samochodzie i teraz po drodze do Zawiercia zatrzymamy się w Ekipa to nosi. Tam sobie te kostki zostawię, bo one będą wykorzystane w ramach sesji. No i zajmują trochę miejsca, nie mam tak naprawdę gdzie tego trzymać w domu. Na przyszły tydzień planujemy sesję. Mam nadzieję, że to wszystko się uda. Wzory już mamy dopięte. Dzisiaj sfinalizowaliśmy ostatni wzór, także też będę wam to zaraz chciał pokazać i opowiedzieć, jakie tam zmiany zachodziły i co robiliśmy, bo tak naprawdę to się działo tak szybko i tak często, że ciężko by mi było pokazać.
No bo po prostu na przykład ogarniałem te wzory, nie wiem, w trakcie pracy, w przerwie pięciominutowej brałem telefon do ręki i ogarniałem z grafikiem, co ewentualnie możemy zmienić. O kurde, cichy mi przyniósł.
No, ale patrzcie, jakie słabe to jest.
Ale ładne! Co ty gadasz, chłopie? Zaje...
Zero, zero polotu, zero, wiesz.
Kostka wygląda zajebiście. Yy...
No, a czy to ustawienie jest możliwe?
To ustawienie jest możliwe i to ustawienie, mój drogi, ma tutaj rozwiązanie.
A.
Tymi ruchami rozwiązujesz to ustawienie.
Ruru. Proszę.
Proszę, wzór by ekipa.
By ekipa.
Ej, no i kurde, mnie się strasznie podoba. Kostka wygląda bardzo schludnie. To jest coś małego, kolorowego, jest schludne. O kurde, duży ten haft.
Proszę.
Spory. W porównaniu do tego, czekaj, porównajmy sobie. Duży, myślę, że będzie mniejszy. Chyba że to jest po prostu jako sample, że przykład takiego dużego.
Mhm.
No myślę, że haft zrobimy sobie mniejszy. W ogóle duża koszulka, czemu jest X X L?
No DżoDżo, ja wiem, że zmalałeś, ale jakby...
Tak to będzie wyglądało, z takim haftem sztywnym na piersi. Fajna, minimalistyczna, o to mi chodziło. Właśnie to miała być koszulka basicowa, która jest z kostką Rubika, ale jest to wzór, który nie uderza jakoś, że o, jestem speedcuberem. E, miało nie uderzać, wiecie, tak mocno w to, że ktoś jest speedcuberem, że ktoś jest jakimś tam nerdem, powiedzmy to. E, i, i wiecie, jakieś takie bardzo inside'owe, tylko mamy coś drobnego. A inside'owe w tym wszystkim jest to, że ten wzór, jak widzieliście już w filmie, został stworzony przez ekipę. Oni mieszali tą kostkę. Dobra, sprawdzę jeszcze bluzę, no bo koszulka to koszulka, tak naprawdę, czy założę tą, czy tą drugą, to nie robi mi różnicy. Jest okej, moi drodzy, jest naprawdę okej. Abstrahując od tego, że mam mokry rękaw, bo się na niego wylała woda, <laughs> to jest naprawdę spoko. Fajna bluza na zawody, kurde, bajera. Kupujcie ciuchy, będą na zawody. Będziecie mogli jechać na zawody w ubraniach speedcubingowych. A wychodząc z zawodów nie będziecie wy wyglądali, jakbyście się urwali z zawodów, tylko będziecie normalnymi ziomeczkami, którzy mają, o, fajną, fajny ciuszek z kostką Rubika. Leży to tak. <laughs> Muszę się ustawić, żeby było dobrze widać. Fajna, prosta koszuleczka, yy, zwykły basic, tak jak miało być. Bo ja chciałem, żeby to była koszulka dla każdego. Jeśli komuś się spodoba, może w niej chodzić. Nie chciałem tu żadnego wywalonego napisu DżoDżo, nie chciałem jakiegoś napisu speedcubing. Po prostu ładna koszulka, która jest schludna. O! Tego słowa mi brakło, ta koszulka jest schludna. Jest też druga koszulka, czyli z pomieszanym wzorem i ta jest jeszcze bardziej przesunięta, to są sample na to, bo dobierane tutaj, gdzie ten wzór dać, jest jeszcze bardziej w stronę pachy, więc też ją musimy cofnąć. Myślę, że gdzieś tutaj się musi trafić, czyli dosłownie obok będziemy musieli zrobić już w kolejnym, w oficjalnym produkcie, bo to jest tak na razie pierwszy sample, jeszcze będą robione kolejne, na których prawdopodobnie już odbędzie się sesja zdjęciowa. To, moi drodzy, jest bluza, prezentuje się w ten sposób. Prawdopodobnie coś tu rozmawialiśmy w Ekipa to nosi, że być może te sznurki stąd znikną, że jednak nie będzie tych sznurków, będzie po prostu taki luźny kaptur. Nie jest to mega cieniutka bluza, ale chciałem, żeby była dość, dość cienka, na tyle cienka, żeby nadal była komfortowa i mięciutka, ale jednocześnie, żeby się w niej nie zagotować, bo, bo idzie lato, tak? Mam moje własne ubrania. Nigdy nie myślałem, że tak się to potoczy kiedykolwiek, że będę miał własne ciuchy, a to się dzieje. Wbijajcie na Ekipa to nosi, link oczywiście jest pod filmem i zamawiajcie. Ja do was to mówię, jakby ono już były do zamówienia, bo tydzień temu to ogłosiłem dla was, a dla mnie jeszcze jest tydzień do zrobienia sesji, więc w ogóle Strasznie pomieszane to czasowo. Tak to już z tym YouTube'em bywa, że trzeba z wyprzedzeniem myśleć, kiedy film będzie opublikowany, żeby dobrze prowadzić narrację do tego wszystkiego. Moi drodzy, szybka aktualizacja. Mamy teraz dwudziestego dziewiątego czerwca, wtorek. Tak naprawdę jedyne, co w ostatnim czasie zrobiłem w ramach tych koszulek, no to jest ta cała sesja związana z ubraniami, którą widzieliście tydzień temu w poprzednim odcinku. Przyszedł czas na wybór zdjęć. Nowciu podrzucił mi tutaj fotki, tak żebym wybrał sobie te, które mnie interesują. Coś się nie chcą załadować, więc czekam, aż je Google wczyta. Wybieram zaraz fotki, te, które chcę, żeby były wykorzystane. Po pierwsze, na samej stronie ekipa to nosi, czyli tam, gdzie ludzie będą widzieli i będą mogli zdecydować się na wybór danego ubrania. A po drugie będą też fotki, które będę wrzucał sobie na Instagram. Jest tam fotka do miniatury tego filmu, który tydzień temu już powstał. Foty do komunikacji, takie, które będę mógł wrzucić na swoje Instastory i na przykład zarzucić tematem, że preorder nadal trwa. To jest kolejny krok do spełnienia. Ostatnie tak naprawdę dwa dni, zostało mi już tylko wybrać foty, Nowciu je obrobi. Puszczam je dalej do osoby odpowiedzialnej za zarządzanie stroną, żeby utworzyć podstronę związaną z moją kolekcją. I jedyne chyba co nam zostanie, to po prostu śledzić start kolekcji, zobaczyć, co się będzie działo. Dzień przed planowanym preorderem koszulek. A, co ty chcesz? Co byś chciała? Czemu tak krzyczysz? No i kurczę, jak zwykle, jak robi się jakieś duże rzeczy, to jakieś komplikacje się muszą pojawić. I tu również się pojawiły komplikacje i jednak muszę wycofać to, co mówiłem, ponieważ preorder nie może ruszyć pierwszego lipca, więc znowu się to przedłuża. Jest to dla mnie to problematyczna sytuacja, bo chciałbym ten preorder dla was wypuścić jak najszybciej. I raz już się przesunął termin, o którym, o czym wam nie mówiłem w sumie, przez co nie miałem filmu na kanale. Teraz znowu się przesuwa termin i znowu nie mam filmu na kanał, ale już teraz powinien być ten termin ostateczny, no i prawdopodobnie gdzieś dwunastego czy trzynastego lipca, poniedziałek lub wtorek się pojawi już ten preorder. Też to dostosowuję pod to, że zaraz są zawody, trzeciego czwartego lipca. Po prostu po tych zawodach muszę dać czas montażyście, żeby zmontować, zmontował film, wrzucić ten film na kanał, no i potem znowu dać sobie te kilka dni przerwy, żeby wiecie, nie lądował film, nie wiem, jeden, a za dwa dni kolejny. E, więc prawdopodobnie już ten ostateczny termin, mam nadzieję, preorderu to dwunastego albo trzynastego lipca. No i będzie on trwał właśnie dwa tygodnie. No i co? No i tyle. No taka szybka aktualizacja. No musicie wiedzieć, co się dzieje. Wreszcie. Po długim czasie, już nawet nie pamiętam, kiedy zacząłem ten film. To znaczy, kiedy zacząłem e, pracę nad tymi ubraniami, w ogóle sam, sam pomysł i wszystko, wszystko, wszystko. Ale jest już ten dzień. Dzisiaj mamy trzynastego lipca i jedenasta, więc można powiedzieć, że zostały cztery godziny do godziny zero, czyli do startu Całego preorderu, do opublikowania filmu na moim kanale, zdjęcia na Instagramie i wielu innych. No jest to takie dość stresujące z tyłu głowy. Stresujące pod tym kątem, że chciałbym, żeby to zostało fajnie przyjęte, żeby ludziom się to spodobało. I gdzieś tam się boję, że film w ogóle się znowu nie wszczeli, bo ostatnio w ogóle mi filmy nie siadają. Strasznie słabe wyświetlenia robią te filmy i mam dużą obawę, że po prostu yy, w związku z tym ten film również nie trafi do większej liczby oglądających, przez co mniej osób będzie wiedziało w ogóle o tym preorderze i że się to zakończy fiaskiem. <laughs> I trzymam gorąco kciuki za to, że jednak film się spodoba. Jest włożone tutaj dużo pracy w miniaturkę, w sam projekt, we wszystko tak naprawdę. Także cztery godziny i przekonam się, czy... No nie wiem nawet, co się przekonam. No cztery godziny zostały i tyle. Zostało mi tylko czekać. Będę chciał jeszcze dorobić pewne podziękowania dla osób, które tego preordera zamówiły. A żeby je dorobić, to po prostu muszę wysłać projekty grafik i wymyślić jakiś tekst, który będzie trafiał do Was w formie jakiejś takiej pocztówki z podziękowaniem dla tej osoby, która kupiła. No i będę wszystko też podpisywał. E, to znaczy chciałbym, żeby każdy z Was dostał ręcznie napisany przeze mnie no mój podpis, tak? Nie chcę robić podpisu komputerowego, czyli takiego, że po prostu wysłałem podpis, jest przerabiany na grafikę i drukowany. Chciałbym ręcznie na każdym, do każdego zamówienia dołożyć moje podziękowania z moim podpisem wykonanym ręcznie od serduszka. Ostatnia aktualizacja w tym filmie. Ostatni raz się widzimy w tym filmie, bo tak naprawdę mamy już dzisiaj czwartek, dwa dni od uruchomienia preorderu. Nie udało mi się już we wtorek nic powiedzieć na ten temat, ponieważ byłem w Energylandii na otwarciu rollercoastera ekipy. Całą środę też spędziłem w Energylandii. Dzisiaj jest czwartek, mamy wieczór, już prawie dwudziestą drugą. Pięknie już tutaj na stronie wiszą zdjęcia, normalnie jest zakładka DżoDżo na ekipa to nosi i wszystko hula. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, jak wygląda sprzedaż na ten moment. Nawet nie pytałem. Nie chcę na razie wiedzieć, nie wiem, chcę, żeby to była dla mnie jakaś taka niespodzianka. Przed weekendem, prawdopodobnie jeszcze jutro, będę chciał się już dowiedzieć dokładnie. Co do zasięgów, jakie mi się udało zrobić filmem promującym, są mega liche i jest mi smutno po prostu, że udało się zrobić fajny film. Nikt w Polsce dotychczas nie kupował sobie tak o tysiąca kostek. Nie ma to oczekiwanych przeze mnie wyników, ale ja te kostki jeszcze wykorzystam. To nie jest tak, że one były kupione tylko w celu tego jednego filmu. Te kostki planowałem kupić już dawno i wiem, że je jakoś wykorzystam, także nie załamuję się. Wiem, że jeszcze zrobię z tych kostek naprawdę fajne rzeczy. W tym filmie to było wszystko. Zaczęliśmy ten film bodajże w kwietniu, kończymy go w lipcu. Trzy miesiące zajęło mi nagranie tego filmu. No i też widzicie, ile zajął proces od stworzenia do wydania serii ubrań. A to jeszcze nie jest koniec tego procesu, bo tak naprawdę skończy się preorder, skończą się zamówienia, wtedy będzie trzeba te koszulki czy bluzy zrobić, spakować i wysłać. Więc tak naprawdę jeszcze troszkę, jeszcze prawie miesiąc pracy przede mną. Ale to już nie jest temat na ten film. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, co sądzicie o takim pomyśle. Dajcie znać, co w przyszłości chcielibyście zobaczyć, bo jeśli dobre będą w miarę wyniki, jeśli będzie zainteresowanie, to będę chciał jeszcze robić jakieś dropy, ale chyba to już będą jakieś bardziej zwariowane rzeczy, nadal w temacie kostkowym, ale na przykład limitowane do pięćdziesięciu sztuk.
Zobaczymy, jak ta sprzedaż pójdzie. Nie przedłużam, do zobaczenia, cześć.